Moi, zbliżali się święta, Nowy Rok. Składałem życzenia dla wszystkich Polaków, emigrantów, wszystkim składałem. Ale przyszło do mnie teraz po Nowym Roku bardzo smętna wiadomość. Z telewizora, z telewizji, z gazet wynotowałem sobie, co się dzieje wszędzie, w całym krajach. Zapisałem sobie, zanotowałem na kartce. W Berlinie emigranci podpalili Polaka bezdomnego. W Berlinie arabski terrorysta zabił kierowcę polskiego tira i 12 osób. W Ełku głośna wiadomość. Tak jak niedawno apelowałem, Arabowie i muzułmani zabili 21 Polaka. Dalej, Jelenia Góra. W Jeleniej Górze pijany Ukrainiec z prostytutką zabił samochodem młode dziewczynki. Bo tu nie dziewczyna, ale dziewczynki zabił. Dziś w Krakowie zabił 20-letniego chłopaka. Na Sylwestra na Śląsku zginęli dwie kobiety. Zabiły. Dwie kobiety zabiły 36-letnią dziewczynkę. W Turcji Arab terrorysta zabił 40 osób. Szanowne Państwo, kochani moi, dalej to być tak nie może. Tak z tym trzeba skończyć. Z Arabami, ze wszystkimi. Bo my, Polacy, nie zabijamy ich, a one nas mordują. Oni nas zabijają. Gdzie tylko Polak się pokaże, zaraz słychać, że zabity, zamordowana. I to młode dziewczynki. Kary godne na ich. Szanowni Państwo, kochani, apelowałem niedawno, ażeby dla takich ludzi byli zamknięte granice. Tak. I nadal apeluję, ażeby granice były zamknięte. I zaraz siądę i napiszę pismo do Straży, Podlaskiej Straży Granicznej i do Warszawy, głównego komendanta Straży Granicznej, ażeby oni nie mieli wjazd do Polski, żeby tylko na same wizy były. A na razie dziękuję bardzo, bo do mnie przykra wiadomość przyszła, tak jak przeczytałem dla was.
Odmówmy teraz dla tych ludzi pomordowanych wieczne odpoczywanie, racz im dać, Panie, a światło wiekuiste niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światło wiekuiste niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światło wiekuiste niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dobry Jezus, Panie, daj nam wieczne spoczywanie. Dobry Jezus, Panie, daj nam im spoczywanie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.